When you're thinking, damn, what is this? That's us. Making speakers bang when it hits like what? Keep it summer jams with that West Side stuff. Everybody hands in the air straight up. Put them to the sky so high now jump. Jam something crazy when that bassline bump. We just getting started, but that.
Siemano, siemano i z tej strony ulubiony i znienawidzony Mexicano. Witam was serdecznie i mógłbym zacząć od słów: gdzie jest ta para? Co się z nią stało? Tak by pewnie zaczął, mm, tak by pewnie zaczął ten film e, słynny profesor Tomasz. No, ja zacznę tak. Nie trzeba płakać nad rozlanym mlekiem. I właściwie nie wiem, słuchajcie, po tej wizycie Krzysztofa u Majora, czy była to petarda, czy tylko takie piccolo? I Konon wpadł i zrobił pff, zestrał się i poszedł. Bo chyba to nie tak miało wyglądać i coś zakłóciło yy, plan Rudego. Chyba to miało być bardziej wesele i w ogóle, nie? Bo te dwa filmy u Majora z wizyty Konona, yy, króciutkie i właściwie gówno tam jest na nich. Oprócz <laughs> tego płaczu nad rozlanym mlekiem. Nie płacz, Major, nad rozlanym mlekiem. Mleko się rozlało, nic się nie stało. Yy, to tam nic kompletnie nie ma. Nic kompletnie nie ma. Mogliśmy zobaczyć przy okazji, jak duży poślizg jest na kanale Mleczny Człowiek, kiedy za moich czasów tego nie było, bo filmy były wrzucane mm, dzień w dzień, czyli wszystko mieliście na bieżąco, więc widzicie teraz, jak można to sobie wszystko wysterować. E, mówię o kanału Mleczny Człowiek. E, no bo to wszystko idzie z poślizgiem i to z grubym poślizgiem, bo tam na Mlecznym Człowieku to, to ostatni film, no faktycznie z samochodu i tak dalej, że, że tam chyba Konon dojechał w te, da, w te miejsce, ale ogólnie taki większy film, no to jest jeszcze jak Konon tam tańcuje z Adaśkiem, powiem w cudzysłowiu tańcuje, nie? Jak tam e, obchodzi się na podwórku z Adaśkiem i tak dalej, więc sami widzicie, jaki to jest duży, duży poślizg. No cóż, ale wracamy do tego wydarzenia. Spotkała się nasza mm, cudowna królewska para. Mm, no i co? <coughs> I powiem tak. Major, Major tutaj zgrywał naprawdę bardzo poważnego, wręcz bym powiedział poważnego. No Konon przy nim to idiota wyszedł. Konon przy nim wyszedł na idiotę i na debila, bo Konon jakieś tam zagrywki, próbował coś roześmiać, e, a Major bardzo poważny, bardzo stanowczy, wiedzący czego chce, może dlatego, że trzeźwy, wiedzący czego chce, chciał żądło zamoczyć, ale nie zamoczył.
Pewnie chciał, ale że się mleko rozlało, to i żądło opadło, <laughs> tak bym powiedział. Niestety mleko tutaj e, zadecydowało e, nad losem, podejrzewam, całego spotkania i całej wyprawy. I to mleko zadecydowało, że para małżeńska chyba razem nie spała, niestety. Krzysztof, e, w ogóle to kurwa, jak to jest, bo zazwyczaj to żona zostaje w domu, e, mąż wyjeżdża, wiadomo, w celach zarobkowych, zazwyczaj tak jest. No, czasami się zdarzają różnice, no ale dobra. Ale potem z tych celów zarobkowych, jak, jak już się zarobi te pieniądze, to mąż wraca do żony, nie? A tutaj na odwrót. Żona przyjechała do męża w, w odwiedki, do, do miejsca, gdzie, gdzie, gdzie mąż zarabia. Bo, no bo przecież, no tak to wygląda, no to tak trochę wszystko naokoło, na, na, naokoło to wszystko wyszło, nie? Ale, ale mówię, nic, nic nie pykło, podejrzewam, że sprawy łóżkowe możecie se darować. Żądlenia nie było, żądło czeka na kogoś innego, niestety nie jest to Konon. Dziwię się tylko, bo jeszcze zaraz przejdę do następnego filmu, e, gdzie Major nagrał sam po wizycie, że nawet Major, który jest, powiedzmy sobie szczerze, lekko amebowaty, zauważył, że stan Konona jest kiepski. I to on sam powiedział w filmie, e, więc to mnie cholernie zaskoczyło. Cholernie mnie to zaskoczyło, że nawet taki Major zauważył kiepski stan Krzysztofa. Ja mam tutaj sporo rzeczy wynotowanych e, no, z tym mlekiem dla kotka. Te mleko się przewijało. Nie wiem, ile Major za te mleko zapłacił. Czy on musiał e, w naturze za te mleko oddawać, czy jak, bo, bo strasznie przeżywał nad tym mlekiem. Chyba nie tylko dwa filmy, trzy filmy u siebie przeżywał te mleko. Usłyszeliśmy, że też Konon płakał i ryczał, no ale czego się spodziewać po Kononie? Konon zawsze płacze i z otwartymi rękoma przyjmie Majora. Bo o co chodzi? Chodzi o to, że Konon potrzebuje osoby, która będzie z nim spać. Spać. Nie wiem, co oni tam po nocach robią, ale ktoś potrzebny jest do spania. Jak nie ma kogoś do spania, no to jest lipa. To taki Adaśko dla Konona nie starcza. No i musi być ktoś, kto będzie z nim spał. Może nie razem, może na osobnych łóżkach, ale spać ktoś musi. No i dlatego Kononowi tak bardzo zawsze zależy na Majorze, żeby Major wrócił. No a Major, tak jak powiedziałem, zauważyłem na tym filmie, bardzo poważny. Nie do śmiechu mu było, nie do żartów. Mleko się rozlało, to do widzenia, bye bye. Arrivederci amore. <laughs> No tak, kurde, dosłownie to zabrzmiało. Dziękuję, do wizy- do, dziękuję za wizytę, może pan sobie pojechać. No i tak to wszystko, słuchajcie. Eee, wszystko to wyszło. Dowiedzieliśmy się, że też ee, na Dzień Matki i Dzień Dziecka, czyli Dzień Dziecka, Dzień, Ma- Dzień Matki Dziecka.
Dzień Dziecka Matki. No ja już się pogubiłem, czy to Dzień Matki Dziecka, czy Dzień Dziecka Matki. Major się wybiera na imprezę. No i w sumie, kurde, słuchajcie, no to w sumie na jego poziomie, no, Dzień Dziecka i na Dzień Dziecka trzeba iść na, na, na imprezę, gdzieś na karuzelę, na, na jakieś, nie wiem, no na Dzień Dziecka. Gdzie dzieci się prowadza na Dzień Dziecka? Do cyrku, na karuzelę, no i dowiedzieliśmy się, że Major się wybiera na Dzień Dziecka na imprezę, no. Nie sądzę, że... Myślałem, że coś jedzie. Nie sądzę, że, że wybiera się na panie lekkich obyczajów, tylko on idzie właśnie na imprezę na Dzień Dziecka. Zorganizowaną dla dzieci na Dzień Dziecka. Major się tam wybiera, to się dowiedzieliśmy. Może i słusznie, słuchajcie, no bo gdzieżby taki Major mógł pójść? No i to tyle chyba z tego spotkania. Na pewno pojawią się filmy na Mlecznym Człowieku i pewnie tam będzie tego więcej. Bo jeżeli nie będzie tam filmów, to uważam ten wyjazd za jedną wielką chryję i za jedną wielką porażkę. I nie wiem, może próba jakiegoś, wiecie, zrobienia show, które kurwa chyba nie do końca, nie do końca Rudemu wyszło te show. To widać nawet na Majora filmie, że to jest wszystko sztuczne, takie, wiecie, nie? Tak strasznie podciągaje, taka lecąca butelka, chuj z dupy, nie wiadomo po co i na co, kurwa, pusta po mleku, wiecie, takie... To nie miało być to. To chyba se, chyba se Rudy to wyobrażył trochę inaczej, ale to nie wyszło, nie pykło. Nie pykło, chyba że ma jakieś w zanadrzu, kurwa, filmy, e, które e, trochę rozbawią publikę, bo to, to co widzieliśmy, te rozmowy i tak dalej, te kurwa na siłę e, kononowe, takie zaczepki, gdzie Major w ogóle kompletnie nie reaguje, a wręcz jest zażenowany i, i, i po, podejrzewam, że w jego głowie było kurwa, ja pierdolę, ale to mleko przecież, no kurwa, ta szklanka mleka, nie? <laughs> Jebać Konona, mleko kurwa moje się wylało, jeszcze na dywan, kurwa mać. No tak, podejrzewam, że miała, Major miał to w głowie i myślał pewnie, weź, niech on spierdala albo niech jedzie po to mleko, odkupi, to może mu wybaczę. Natomiast obecnie bez mleka nie ma o czym rozmawiać. I podejrzewam, że tak Major myślał, żeby się, dobra, niech oni się stamtąd zawijają. Po prostu tak Major myślał, że dobra, zawijajcie się, kurwa, szkoda czasu. Tak podejrzewam, że tak było, bo to było widać, że to Konon bardziej próbował nakręcić atmosferę. Major miał kompletnie wyjebane na to. No i, no i szacun za to, <laughs> kurwa, dla Majora, że miał wyjebane. Może nie jest do końca świadomy tego, co się wokół niego dzieje i że jest w jakiś sposób sterowany, ale przynajmniej jakieś te swoje zdanie ma, e, jakieś tam tupnięcie nogą ma, e, tego jeszcze mu nie zabrali, no i, i jest świadom, że jak chce, to może kogoś wypierdolić. <laughs> Tak jak zresztą Konon go wypierdalał tyle razy z domu, e, i no i zresztą sam się Major wyprowadzał, to, to trwało, wiecie jak to, e, jak to było. E, także to mnie, to mnie bardzo, e, bardzo zaskoczyło w Majorze. No to jeszcze mogę dopowiedzieć, co zauważyłem.
Ha! Fryzura Rudego. Rudy, nie wiem, czy to ty tam wlazłeś w kamerę na krótkim szocie, chyba pięćdziesięcioparosekundowym, właśnie wtedy, kiedy się wylało te mleko nieszczęsne. Ale jeżeli to jest twoja głowa, to kurwa, sorry stary, ty jesteś dużo, dużo młodszy, a ty masz fryzurę na mnicha. Nie wiem, czy ktoś tu golił, kurwa, specjalnie takie kółko wygolił, czy kurwa, czy to... A może to nie twoja głowa, nie wiem. Może jeszcze ktoś tam był, ale jeżeli to jesteś ty, a prawdopodobnie to jesteś ty, bo twój głos jest z tej strony kamery, gdzie tam się właśnie przesunęłeś. Ja pierdolę. Współczuję, chłopie. Współczuję w takim wieku już, kurwa, mieć, kurwa, kolano na głowie. No ale różnie to bywa, bo zaraz wszyscy, którzy mają kolano na środku głowy, odezwą się do mnie. Ty chuju jeden! Wiecie, o co chodzi, nie? Eee, no ale nie, Rudy, kurwa, strasznie się, strasznie się, strasznie się, kurwa, w dół. Wiesz, no. Wiesz, o co chodzi, no. Z wyglądem w ogóle. Psz. No trudno. Poza tym, następna sprawa, to jeszcze, o, to musiałem do Rudego powiedzieć. Kurde, wybacz, Rudy, skupię się teraz na tobie. Kurwa, czego ty się chowasz od tej kamery? Chłopie, tyle ludzi ci widziało, twój głos znają. Na kamerach pokazywałeś się dużo, dużo wcześniej. Kij chuj ty się boisz tej kamery, kurwa. Ile razy biegałeś, kurwa, z kamerą najebany jeszcze, kurwa, w Niemczech, a teraz ty się boisz z kamery i tam mówisz, pa, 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 lustro, lustro, lustro. Kurwa, chłopie, ogarnij się. I tak wszyscy wiedzą, jak wyglądasz. Ja rozumiem, żebyś ty był osobą anonimową i by cię nie było widać i nikt by nie widział twojej twarzy. No to rozumiem, jeszcze to bym zrozumiał, ale chłopie, ci widzieli wszy-, ci, ciebie widzieli wszyscy, którzy oglądają szkolną, a w szczególności staroszkolniacy, no jeszcze po tych zadymach, wiadomo, z kim już nie będę mówił, to też ja się nie przejmuję, mnie, mnie tam kurwa wszyscy widzą i, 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 i nie mam potrzeby się chować o w ten sposób za kamerą, nie? I gadać. No ale daj Boże, chłopie, no kurwa. Czy ty się siebie wstydzisz? No z przesady, no już nie chowaj się za tymi kamerami, a potem zdjęcia publikujesz z Kononem. No przecież, kurwa, to jest obłęd. Nie wiem, co z tobą jest, co, co, coś z tobą jest nie halo. No i jeszcze jeden tekst, który bardzo mnie zraził, co do zwierząt. Kiedy rozmawiałeś o kotach z kimś tam, nie wiem, z tą drugą osobą, e, no i tam padły słowa. A wy, ty, jak to dokładnie zabrzmiało? Czekajcie. Ach. O kotach powiedziałeś, że nie kastrujecie tego? Oj, uważam, że ludzie, którzy lubią koty i zwierzęta, <laughs> by ci przetrzepali tyłek pasem, tak powiedzmy po ojcowsku, bo mówić, mówić na zwierzęta, które, wiesz, na przykład ludzie hodują koty i bardzo kochają koty, ale mówić tak po prostu na nie, nie kastrujecie tego, tego, to jest rzecz, to widać tylko, to widać tylko, teraz, to widać tylko jak traktujesz przedmiotowo Stworzenia żywe. Już nie, nie mówię o Kononie, ale, ale jak też traktujesz zwierzęta przedmiotowo. Bo słowa nie kastrujecie tego, słuchajcie się widzowie, te słowa padają. No to tylko świadczy o tym, jak traktujesz zwierzęta przedmiotowo, a ktoś, kto traktuje zwierzęta przedmiotowo, no to podejrzewam, że traktuje przedmiotowo też i ludzi. I to jest słabe i to wylazło. Niechcący, ale wylazło na zewnątrz. Ja nie chcę cię tutaj, kurwa, wojować z tobą, ani prowadzić jakichś, kurwa, dymów, tylko po prostu tak wyszło, taka prawda. Wyszło niechcący, ale wyszło. I to chyba tyle mam do powiedzenia. <laughs> Chyba tyle mam do powiedzenia w tym filmie. E, tyle moich spostrzeżeń. No tam Major oczywiście starał się zataić, z kim e, Rudy przyjechał. <laughs> Oczywiście i tak powiedział, że prawdopodobnie chyba to był brat. <laughs> Więc kurwa, wiadomo jak to Major. Nic wam nie powiem, ale zaraz <laughs> powiem wam wszystko. Dlatego dla Majora nikt nigdy towaru dobrego nie sprzeda, bo jak Majora zawinął, nie daj Boże, na komendę, to, to wiadomo co będzie. Wiadomo co będzie i, i nic z tego nie będzie, nie? I, i tym miłym akcentem I tym miłym akcentem kończę y, ten monolog. E, mam nadzieję, że się podobał. Nie chciałem się dzisiaj przebierać, nie było powodu, żeby się przebierać, e, ale te rzeczy, które zauważyłem, mleko wspominane jeszcze na drugi dzień, no słowa, które no kiepsko to zabrzmiało, mówiąc na zwierzęta tego, tego czegoś. Czy ty się boisz zwierząt? No i, no i kurczę, no i te, taka naciągana, nacią-, moim zdaniem cholernie naciągana ta cała atmosfera, bo podejrzewam, że Major, tak jak mówiłem wcześniej na tym filmie, absolutnie kurwa miał kompletnie wyjebane na tego Konona i wcale za nim nie tęskni i wcale mu nie, nie ma ochoty tam wracać i wcale mu się to nie uśmiecha. Pozdrawiam serdecznie, Mexicano T V.
Can we do better? Wish I could rewind back to the start. Can we do better than this? Better. You got me high and dry me low. You.